Witajcie serdecznie w kolejnym filmie na Gwiazdologii. Dzisiaj przychodzę do Was z opisem domu trzeciego w Waszym horoskopie urodzeniowym i tutaj jeszcze przypomnę, żebyście nadrobili sobie ten wstęp do domów i dom pierwszy, dom drugi na moim kanale. Ponieważ tutaj, niezależnie od tego, czy w danym domu macie jakieś planety, czy nie, nadal ten dom Was dotyczy. Pamiętajcie, że to koło Waszego horoskopu urodzeniowego zawiera zawsze wszystkie 12 domów i wszystkie 12 energii każdego znaku zodiaku. I to wszystko się między sobą przeplata. Nawet jeśli nie macie planet w danym domu, czy planet w danym znaku zodiaku, nadal to Was dotyczy, ta energia tej sfery życia, które tutaj opisuję w poszczególnych domach, ponieważ każdy dom przedstawia inną sferę życia u Was. To może być duchowość, może być rodzina, mogą być dzieci, mogą być związki, może być kariera. Wszystkie oczywiście te dziedziny dotyczą Was, tak? Jako ludzi każdy z nas ma każdą dziedzinę obecną w swoim życiu. I na podstawie całego właśnie tego horoskopu urodzeniowego, patrząc na wszystkie te energie przeplatające się, możemy określić, co się tam działo, co się dzieje i co dziać się będzie w tych dziedzinach w Waszym życiu. Także tutaj oglądajcie wszystkie te filmy, ponieważ bez tego nie da się tak wybiórczo tylko zrozumieć Was i Waszego życia. I przechodzimy już do domu trzeciego. Tutaj dom trzeci znajduje się, przypomnę jeszcze, w kwadrancie pierwszym, który obejmuje domy 1, 2 i 3. I ten dom trzeci zamyka nam ten pierwszy kwadrant i ten pierwszy kwadrant najbardziej spośród wszystkich czterech kwadrantów dotyczy stricte Was, Was jako osoby, czyli rozwoju nas, naszej samoświadomości, pracy samemu ze sobą. I jeżeli pamiętacie już z poprzednich filmów, to te 12 domów w astrologii na stałe połączonych jest z energią jednego z 12 znaków zodiaku. I w tym domu trzecim, niezależnie od tego, czy macie jeden znak zodiaku, czy kilka, bo możecie mieć tutaj jeden bądź kilka, w zależności od tego, jak szeroki jest ten dom. Zależnie od tego, jaki też tam macie znak zodiaku, czyli czy macie skorpiona, lwa, pannę, koziorożca, na stałe dom trzeci powiązany jest ze znakiem zodiaku Bliźniąt i patronem jest planeta Merkury, czyli planeta wiedzy, planeta komunikacji, planeta nauki, planeta przekazu tej wiedzy, przekazu informacji, planeta nowinek technologicznych, wszelkiego co nowe, wszystkich takich, które w internetach nam się pojawiają rzeczy typu TikToki, Instagramy i różne unowocześnienia. Wszystko to związane jest właśnie z planetą Merkury i tym znakiem zodiaku Bliźniąt. I również jest to planeta naszej, tego jak my wchodzimy w kontakty, naszej komunikacji, jak my się wysławiamy, jak mówimy, jak piszemy. Dom trzeci pokazuje wszelkie formy komunikacji i nauki, takiej nauki ze wszystkiego i od wszystkich, co nas otacza. Jest to też dom naszego wczesnego dzieciństwa i naszego rodzeństwa oraz takich podróży na krótkie dystanse. Także widzicie, Tutaj każdy dom jest to taka rozległa sfera życia, gdzie robiąc taki profesjonalny odczyt, możemy zobaczyć różne rzeczy w Waszym życiu, tak? Czyli to, co akurat Was interesuje, czy to, co się w danej chwili dzieje tam u Was, czego to dotyczy. Także tutaj w każdym domu mamy taki szeroki wachlarz. Jest to również właśnie, tak jak powiedziałam, ten dom wczesnego dzieciństwa, ale też wczesnej wiedzy, zdobywania tej wczesnej wiedzy szkolnej, wczesne środowisko szkolne. Ponieważ dom trzeci, pamiętacie, jest naprzeciwko domu dziewiątego, czyli domu Strzelca. A dom Strzelca to już jest ta wyższa wiedza, wyższa nauka, to już są studia, to są dyplomy, to już jest to kształcenie się przez całe życie, te filozofie życia, te poszerzanie naszych horyzontów myśleniowych właśnie z tego domu trzeciego, czyli z tego najbliższego środowiska, z tej szkoły, z tych podstaw, z tego tylko, co nas otacza, mamy się otworzyć na ten szeroki świat. Czyli tutaj jest ta energia do wypracowania. Ja przy każdym z tych domów mówię o tej energii, tam jeżeli macie tam planety, to mówię o tej energii do przepracowania, czyli energią opozycyjną, tą, którą mamy się nauczyć, jest ten dom Strzelca, czyli wchodzenie głębiej w tematy, poszerzanie tych horyzontów myśleniowych, wychodzenie dalej spoza tego swojego najbliższego kręgu. Osoby, które mają słońce w domu trzecim, są to osoby, które kochają się uczyć i muszą się uczyć. Muszą się uczyć całe życie. Tutaj jest duży głód na te bodźce mentalne, na tą ciągłą stymulację mentalną. Są to osoby, których umysł pracuje ciągle na takich najwyższych obrotach, ciągle coś przetwarza. I są też bardzo dobre i bardzo szybkie, takie sprawne intelektualnie w tym przyjmowaniu tych bodźców, przetwarzaniu tych bodźców mentalnych i odpowiedzi w taki inteligentny sposób na te bodźce. Jest to umysł bardzo analityczny, taki badawczy, spostrzegawczy, właśnie taki błyskotliwy, szybki. I osoby te potrafią, mają taką umiejętność zazwyczaj spojrzenia na różne sytuacje w bardzo taki obiektywny sposób, z różnych perspektyw. I umiejętność znajdywania wyjścia właśnie poprzez ten swój intelekt sprawny, takiego sprawnego i najlepszego wyjścia z danej sytuacji, z danego problemu. Tak? Tutaj jeżeli właśnie jest jakaś decyzja do podjęcia, czy jakiś kłopot, jakiś problem, to te osoby poprzez swój intelekt tak sprawnie umieją na to spojrzeć, ogarnąć te wszystkie perspektywy i dojść do najlepszego rozwiązania. I tu, ponieważ dom trzeci jest to dom znaku Bliźniąt, osoby te właśnie mające słońce w tym domu, niezależnie od znaku zodiaku, jaki tam macie, możecie mieć słońce w lwie w domu trzecim i nadal będziecie mieli te cechy tego znaku Bliźniąt. Może nie będziecie mieli wszystkich, ale elementy, cechy będą przejawiać się w Was, w Waszym życiu. Będzie właśnie ten głód na wiedzę, ta kontaktowość i ta chęć uczenia się. Osoby te będą miały filtr tego domu trzeciego w swoim życiu, czyli niezależnie od znaku zodiaku będziecie mieli taki filtr, przez który właśnie będziecie patrzeć na świat, przez który będzie rozwijać się wasza tożsamość. Ponieważ pamiętajcie, że Słońce to wasze ego, to wasza tożsamość. Więc w tych dziedzinach życia związanych z tym domem trzecim, z tą energią znaku Bliźniąt przypisaną i z tą planetą Merkury, czyli tym intelektem, w tych dziedzinach życia wasza dusza będzie znajdować spełnienie. W tych dziedzinach życia ona będzie błyszczeć, będzie się tutaj właśnie tak rozwijać, tak? Będzie tutaj dochodzić do balansu ta dusza razem z waszą tożsamością. Będzie się to wszystko łączyć harmonijnie. Wtedy będziecie osiągać spełnienie i taki wewnętrzny spokój. Są to zazwyczaj osoby bardzo inteligentne. Oczywiście tu <laughs> musimy patrzeć na cały wasz kosmogram, ponieważ tutaj w zależności przedstawia wasz sposób myślenia również wasza planeta Merkury, jak jest tam aspektowana, czy tam są jakieś blokady i w jakim znaku znajduje się właśnie ta planeta Merkury. Ale tutaj mówimy o ogólnej energii. Osoby właśnie z tym Słońcem w domu trzecim są to zazwyczaj osoby inteligentne, o takim, jak powiedziałam, analitycznym umyśle. Osoby, które są dociekliwe, które lubią właśnie zgłębiać różne rzeczy, które lubią mieć przysłowiowy palec w każdym cieście bądź rękę w każdym koszyku. Muszą wszystkiego dotknąć, spróbować, sprawdzić i przez to się uczą, przez to właśnie sprawdzanie, przez to doświadczenie, przez tą ciągłą stymulację. Tutaj ego tych osób, ponieważ tutaj ta tożsamość tych osób ze Słońcem w domu trzecim, ponieważ to Słońce powiązane jest z ego w astrologii, pamiętajcie, czyli ta tożsamość, to wasze ego będzie błyszczeć, będziecie czuć, że żyjecie i będziecie czuć taki rozwój siebie właśnie w tej komunikacji, w tych wymianach myśli, poglądów, idei. Poprzez to będziecie się uczyć. Te osoby zazwyczaj budują sobie tą tożsamość, to ego i też to mają takie dość wysokie poczucie dumy właśnie ze swoich umiejętności mentalnych. Z tego, jak przyswajają tą wiedzę, jak szybko potrafią przyswajać tą wiedzę, jak szybko potrafią ogarniać wszystko umysłem. Też są bardzo często kontaktowe, towarzyskie, lubią być wśród ludzi. Poprzez te kontakty one się uczą, one ciągle się dowiadują czegoś nowego na co dzień. Wszystko je ciekawi, tak jak powiedziałam. Są zazwyczaj też dobre właśnie, tak jak wspomniałam, tutaj trzeba patrzeć na planetę Merkury, jak jest usytuowana w waszym horoskopie, ale zazwyczaj są dobre w komunikowaniu, w wysławianiu się, w pisaniu też może być, ponieważ planeta Merkury związana jest również z tym, jak wysławiacie się w formie pisemnej. I też są często dobrymi mentorami, dobrymi takimi nauczycielami. Umieją przekazać to, co już wiedzą, w taki zwięzły sposób na temat, fakty, ale nadal w taki bardzo oryginalny, często taki nietypowy sposób. Umieją zachęcić słuchacza, umieją przekazać tą wiedzę w taki sposób, że ten odbiorca się tego szybko też nauczy. Dom trzeci pokazuje, w jaki sposób używamy tego swojego intelektu, tego rozumowania logicznego do przyjmowania, przetwarzania i odpowiedzi na te bodźce mentalne i też w jaki sposób używamy tego intelektu, jak się nim posługujemy, żeby wyrazić to, co w naszej głębi. I tutaj osoby ze Słońcem w domu trzecim są, jak wspomniałam, bardzo dobre w tej komunikacji. Oczywiście tutaj, jeśli nie ma jakichś negatywnych aspektów i blokad, zazwyczaj ten ich umysł jest takim ich atutem, taką ich bronią. Osoby te, jak już wspomniałam, uczą się ze wszystkiego i od wszystkich. Są to osoby, które mają dość rozległą wiedzę na różne tematy, tak? Tak jak powiedziałam, one się interesują tak naprawdę wszystkim. Wszystko co nowe, wszystko co inne, to jest dla nich ta pożywka dla tego umysłu, ta stymulacja. I jest to też tak zwany kameleon zodiaku. Spośród wszystkich znaków zodiaku jest to taki kameleon. Właśnie poprzez te swoje zdolności adaptacyjne. One używają tego swojego intelektu wysokiego właśnie, żeby się adaptować do sytuacji, adaptować do rozwiązania problemu, adaptować do zmieniających tych technologii w świecie, sytuacji, kontaktów. Również umieją się odnaleźć w każdej sytuacji, jeśli chodzi o kontakty, o towarzystwo. Że tutaj jest też duża potrzeba właśnie tych kontaktów, tej stymulacji i tego, żeby ciągle być w ruchu, ciągle coś sprawdzać, ciągle się czegoś dowiadywać, ciągle się czegoś uczyć. Jeśli nawet nie lubicie tak bardzo spędzać czasu na przykład w towarzystwie, to będziecie ciągle się czegoś nowego dowiadywać, uczyć. Ciągle też są te osoby często na telefonie. Mają też takie zdolności wysokiej podzielności uwagi. Tutaj coś odpisuję, tutaj coś sobie notuję, tu czegoś słucham, tu ci jeszcze w międzyczasie odpowiadam i wszystko kojarzę, tak? Wszystko do mnie dochodzi, wszystko szybko przetwarzam przez ten umysł, umiem szybko zareagować. Tutaj w przypadku tych osób, które mają to słońce w domu trzecim, ta potrzeba nauki musi być zaspokojona całe życie i ta potrzeba kontaktów towarzyskich. Bez tego, jeśli macie słońce w domu trzecim i nie macie możliwości właśnie ciągłej nauki, ciągłego rozwoju intelektualnego, tej stymulacji, wy możecie czuć się, jakbyście tak więdli, jakbyście nie czuli, że żyjecie, jak taki kwiatek niepodlewany. Wy tego potrzebujecie do rozwoju siebie. Pamiętajcie, że to słońce w danym domu przedstawia Was, Waszą osobę, Waszą tożsamość, Wasze ego, ten Wasz core, ten Wasz rdzeń. Tutaj musicie najpierw postawić właśnie, mając to słońce w domu trzecim, na ten rozwój intelektualny, na tą stymulację, na tą pożywkę dla waszego umysłu, zanim oddacie się innym dziedzinom życia. Tylko tutaj właśnie z tą pozycją słońca w domu trzecim może być, ponieważ jest taka silna potrzeba tych ciągłych bodźców, tej stymulacji, takie trochę rozedrganie wewnętrzne, takie poczucie właśnie rozedrgania, rozerwania. Ponieważ jest taka ochota na tę stymulację, to możecie czuć, że ciągle Was gdzieś wyrywa, że nie możecie się jakby osadzić, macie dużo może niepokoju w sobie. Oczywiście tutaj w zależności od innych Waszych ustawień, jeżeli macie dużo innych ustawień, które są spokojniejsze, na przykład osadzone w żywiole ziemi, no to te energie będą się tutaj równoważyć. Ale jeśli w Waszym horoskopie macie dużo energii powietrza, W innych ustawieniach, no to wtedy może być rzeczywiście takie poczucie takiego rozedrgania ciągłe, takiego niepokoju i takiego ciągłego wyrywania do przodu. I jak wspomniałam wcześniej, dom trzeci jest związany z tym waszym najbliższym środowiskiem. I osoby te mające słońce w domu trzecim często mają też taką potrzebę, ich ego ma taką potrzebę bycia docenionym poprzez to swoje najbliższe środowisko, ale za te właśnie zdolności ich intelektualne i za tą ich wiedzę, za tą ich kontaktowość, za to, czym się dzielą z tym środowiskiem swoim najbliższym. Tutaj jest duża potrzeba właśnie tej nauki, tych kontaktów i tego, żeby być gdzieś tam zauważonym poprzez to swoje rozumowanie logiczne, poprzez ten swój intelekt, poprzez tą wiedzę zebraną. Tylko tutaj, ponieważ jest to związane z tym najbliższym waszym środowiskiem, jak wspomniałam wcześniej, trzeba otworzyć się na te tematy związane z tą sferą przeciwstawną, czyli domem dziewiątym. Czyli nie tylko taka powierzchowność, bo często tutaj te osoby wiedzą dużo rzeczy na różne tematy, dotykają różnych tematów, ale czasami może to być troszeczkę takie powierzchowne, ponieważ jest ta pogoń za tą mentalną stymulacją, osoby te mogą się troszeczkę nudzić, zniechęcać, czyli no już sobie zgłębiłem ten temat, lecę dalej. Także tutaj, żeby czasami przypilnować, jeżeli coś dla Was jest ważne i wchodzić troszeczkę głębiej w temat, ponieważ naprzeciwko dom dziewiąty, dom strzelca, strzelec znowu wchodzi w daną dziedzinę bardzo głęboko, tak? Do koru, do tego rdzenia. On zgłębia, on wchodzi w tę filozofię, on wchodzi w tę religię, wchodzi w te głębokie tematy. Także tutaj, jeśli jakiś temat jest dla Was ważny, to otworzyć się też na to, żeby daną dziedzinę zgłębić, tak? Żeby się troszeczkę nie rozdrabniać. I te osoby z tym słońcem w domu trzecim, jak wspomniałam wcześniej, są to te kameleony zodiaku, tak? Przez te swoje zdolności adaptacyjne, ten swój intelekt. I one tak się wszystkim interesują, wszystkimi tematami, wszystko zgłębiają, wszystkiego dotknąć chcą, żeby właśnie jak najlepiej adaptować się do tego zmieniającego środowiska, do tych zmieniających nowinek technologicznych, do tych zmieniających rzeczy w świecie. Także tutaj jest wielka przewaga nad tym, ponieważ w tej erze wodnika, w którą teraz wkroczyliśmy, jest to bardzo fajna właśnie taka umiejętność, żeby się umieć adaptować. Szczególnie właśnie jest to era wodnika, czyli era internetu, era tych nowinek technologicznych. Także te osoby z tym słońcem w domu trzecim będziecie się lepiej odnajdywać, lepiej adaptować do tej nowej ery, gdzie właśnie chodzi o tą kontaktowość, o ten przekaz wiedzy, przekaz informacji, pracę właśnie z technologiami, z AI, z internetem, wykorzystywanie tych nowinek technologicznych dla naszej korzyści, do naszej pracy, do tego, żeby sobie zaoszczędzić czasu, żeby wykorzystać swoje umiejętności lepiej, żeby sobie ułatwić tą pracę. Także tutaj macie wielki potencjał, wielkie umiejętności, tylko tak jak wspomniałam, przypilnować troszeczkę te tematy tego domu przeciwstawnego, czyli wchodzenie troszkę głębiej w rzeczy, które Was interesują Przypilnowanie tego, żeby właśnie okiełznać troszeczkę to rozedrganie wewnętrzne i to przeskakiwanie z tematu w temat. Także to już wszystko, jeśli chodzi o dom trzeci w Waszym horoskopie urodzeniowym. Tutaj jeśli macie słońce w domu trzecim, dużo z tych rzeczy przez ten filtr bliźniąt będzie odzwierciedlać się w Waszej tożsamości, w tym jak Wasza tożsamość jest budowana, że tutaj jest duże postawienie na tą naukę, na tą wiedzę, na tą kontaktowość. To trzeba w życiu przypilnować. To jest ważna część Was, która jest Wam potrzebna do tego, żebyście wzrastali. I dziękuję Wam za dzisiejszy poświęcony czas, za oglądanie, za wszelkie lajki, komentarze, subskrypcje. Przypominam również o subskrypcjach, gdyż ja widzę po statystykach, że 50% aż z Was ogląda mnie, a nie subskrybuje, a jednak to bardzo mi pomaga. Nie ukrywam, że te filmy poświęcam na nie bardzo dużo czasu, żeby przygotować ten materiał dla Was, więc bardzo fajnie by było, gdybyście w zamian mogli te subskrypcje mi ofiarować tutaj. Zapraszam na TikToka, na Instagram i na Facebooka i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!